Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji. Kiedy spojrzałem na ten samochód po raz pierwszy rano, widziałem piękną, zaparkowaną targę w takim klimacie, który jest tutaj na plaży. No, jest taki mocny klimat kalifornijski. I zobaczyłem, że gość rano odpala ją i odjeżdża i od razu jest pyta, ziemia spod kół. Kurde, co za goście! Na zimnym w Porsche? Przecież jakby Porsche musi się rozgrzać, musi nabrać temperatury oleju, żeby można było nim robić potem wszystko i przez 24 godziny na dobę. Przejeżdżamy kawałek dalej, przejeżdżamy, przejeżdżamy, przejeżdżamy. Robson, musisz to tutaj pokazać chyba bardziej z tyłu, bo jest coś, co spowodowało, że nacisnęliśmy hamulec do końca i mówimy nie, muszę wam to pokazać, bo z tyłu zamiast modelu 911, zamiast 3.0 SC albo jakiegokolwiek innego napisu jest napis Electric. Tak, to elektryczna 911. I powiem wam więcej. Z jednej strony, no dobra, to jest ten moment, w którym możecie zacząć pisać komentarze o tym, czy to dobry kierunek, czy zły kierunek, ale pogadajmy z ludźmi, którzy stworzyli ten samochód, bo to nie jest pojedynczy egzemplarz. Tych samochodów już powstało ponad 20 i powstają nadal. Kim są ludzie, którzy kupują elektryczną 911? Czy to są ci sami goście, którzy kochają Teslę i jeżdżą tylko i wyłącznie samochodami na prąd? Czy to są ludzie, którzy chcą spalić jedną z największych ikon motoryzacji? Zaraz się dowiemy. Zobaczcie, przenieśliśmy się z Danii na chwilę do Sopotu deszczowego. Przemek pokazuje elektryczną 911.
No wiesz co, każdy ma prawo być zbawiony w swojej wierze, co ja ci mam powiedzieć i tyle, no.
Uważasz, że elektryczna 911 stara i to taka, wiesz, z lat 70., 80.
Znaczy to jest fajna zabawa w ogóle w motoryzacji, ja strasznie lubię mieszać różne rzeczy, wiesz, to tak jak mieszasz w drinkach różne rzeczy, tak samo możesz w motoryzacji mieszać wszystko ze wszystkim i jeżeli to na końcu działa, wiesz co?
Ale to nie obraża ciebie? To nie jest to wrzucenie Biblii do ogniska?
Nie, ja już jestem za stary na bycie obrażonym czymkolwiek w motoryzacji, a poza tym uważam, że jeżeli masz taki lot, chce ci się, proszę cię bardzo, to będzie super.
No i bardzo dobrze.
Kciuki będę trzymał.
No i słuchajcie, no to taki szybki przerywnik przenoszący z Danii na deszczowy Sopot, po to, aby pokazać wam, że różne są spojrzenia na... Zanim oczywiście napiszecie wszystkie komentarze i zaraz przenosimy się do Danii, a pamiętajcie też o jednej rzeczy. Pamiętajcie o tym, aby korzystać z linku Mubi, który znajduje się pod spodem, czyli porównywarki ubezpieczeń, bo pamiętacie, tam jest stówka zwrotu za ubezpieczenie plus stówki za polecajki, tak do 2000 zł. Przenosimy się na plażę, do kraju, w którym po plaży można jeździć. Zrobiłem intro i powiem ci, będzie burza w komentarzach.
No na pewno, jeden to, drugi tamto, nie?
Nie no, 911 elektryczna? Jak na to wpadliście? Jak to zrobiliście?
To akurat trzeba się szefa zapytać. On miał klientów, którzy mieli po 3 Porsche, nie? I każdy chce mieć jakąś zabawkę tam, pokazać sąsiadowi coś lepszego. Każdy ma 3 Porsche, a tutaj może ktoś pokazać, żona, nie musisz naciskać sprzęgła, możesz się przejechać. Jak nie masz prądu w domu, możesz podłączyć, coś podładować i po prostu następna zabawka, nie?
No właśnie, bo to jest ciekawe, bo tak jak rozmawiałem też z twoim szefem, on mi powiedział, to nie kupują ludzie, którzy są obcy w kulturze Porsche, to kupują ludzie, którzy pochodzą, mają absolutne DNA Porsche, mają kolekcję różnych z Porsche 911 i stwierdzają, a teraz elektryk.
Mhm. Tak, tak. Tak.
Dobra, opowiedz mi, jak wygląda w ogóle proces robienia tego samochodu, bo wy stworzyliście tych samochodów już ponad 20.
Tak, tak. To znaczy najpierw jest wszystko pisane w CAD, nie? To był pierwszy model, szef go zatrzymał na przykład, nim się śmiga, to jest numer 1.
Czyli to jest prototyp.
To jest prototyp, zgadza się.
Okej, dobra, poczekaj, to ja sobie zajrzę, wpuść mnie Robson, to ja sobie, jeżeli pozwolisz, usiądę sobie, żeby zobaczyć.
Tak, tak, oczywiście.
I teraz tak, deska rozdzielcza została zatrzymana i zachowana w klimacie porszakowym, czyli z tymi 5 zegarami. Zamiast dużego obrotomierza jest prędkościomierz, tak? To jest prędkościomierz.
Tak, tak.
Co to jest to?
No tutaj widać ampery pokazywane, nie? Tak samo można energię z powrotem zdobywać, jak samochód hamuje.
Czyli rekuperacja jest na tym.
Tak, rekuperacja jest, zgadza się.
Okej, zegarek to wiadomo. To jest poziom naładowania baterii, tak?
Nie, to jest temperatura.
Okej, tu jest temperatura.
Tak, tak. Po lewej jest poziom ładowania baterii, zgadza się.
No dobra, ale rozumiem, że tradycyjnie, żeby nie było, kluczyk został po lewej stronie i jest cały czas kluczykiem, który działa.
Tak, tak.
Czyli to jest taki smaczek, który pozostał. Z jednej strony można było to by to zrobić na przycisk już dzisiaj albo na zapięcie pasów, żeby to działało na tym. Dobra, dźwignia zmiany biegów, bo rozumiem, że nie masz biegów.
Tak.
I co to jest za jakby, jaki jest system skrzyni biegów? Gałka jest od RS-a.
Tak, skrzynia biegów jest od Tesla.
Okej.
Mhm.
Ale biegi wkładasz za pomocą... Nie. Biegi wkładasz za pomocą te dźwigni, tak?
Tak, tak.
I tu masz wyświetlacz.
Tak.
Okej, tu są mody, tak? Jakby jazdy.
Tu jakby sportowy, nie?
Mhm.
Po środku eko, no to jest 30% mocy, no bo jak jest mokro i na tych oponach bez żadnych tam zapomagaczy, no to lubi wyrwać, nie?
Okej. A to są tryby do ładowania, rozumiem.
Tak, tak.
Dobra, i teraz najważniejsze. Co siedzi w środku, co siedzi z tyłu?
Weź pociągnij.
To jest, ale zrobione trochę na zasadzie tego flat boksera takiego, wiesz, taka wizualizacja na tym.
Tak, zgadza się.
I co tutaj jest, powiedz mi? Jaka to jest technologia?
No tu jest też technologia Volkswagena dużo i technologia Tesla.
Mhm.
Po prostu silnik jest od Tesla, akumulatory są od Volkswagena. No i mamy po prostu kontrakt, że przysyłają nam akumulatory. Mamy dwa moduły z tyłu, dwa moduły z przodu i mamy 54 kWh i to wystarcza na 300 km gdzieś się przejechać. Szybkie ładowanie CCS można naładować w ciągu 45 minut.
Okej, czyli masz 54 kWh, tak?
Tak.
Jakby baterię. Bateria to jest bateria jedna?
Tak, tak.
A z przodu mogę otworzyć?
Tak.
Pokażesz ten przód, jak to wygląda? Samochody, to jest ciekawe swoją drogą, bo samochody elektryczne są tworzone często specjalnie od podstaw, tylko po to, aby zupełnie na nowo je zaprojektować. Trudno jest zbudować samochód, który jest benzynowym, najpierw powstał jako benzynowy, a potem przerabiać go na elektryka, bo trzeba gdzieś iść na kompromisy. Tu w miejscu normalnego zbiornika paliwa w 911 zamontowaliście kolejną partię baterii. Ile jest on cięższy?
100 kilo.
100 kg. To nie jest duża różnica tak naprawdę, czyli to jest tak, jakbyś jechał z pasażerem mniej więcej, jakimś takim większym.
Tak. To nie jest duża różnica. Tak.
A moco...
Tak, i ma dużo większy moment obrotowy, nie?
No właśnie, jak mocowo to wygląda?
330 Newtonmetrów, nie? I 300 koni mechanicznych.
300 koni mechanicznych, 330 newtów, czyli to są takie osiągi, jakbyś miał 911 turbo z początku lat 90.
Tak. Tak. 210 km na godzinę.
Okej. Ładowanie masz za pomocą tutaj, tu, tak? Jakby masz tak samo.
Tak, tak.
No, czekaj. Jak to się otwiera? A.
Tak, jest normalne ładowanie AC i też szybkie ładowanie, nie?
Ile przyjmuje?
56.
Okej, czyli przy tego typu bateriach jesteś w stanie w ciągu godziny go naładować na spokojnie do 80%, bo rozumiem, że nie będzie przyjmował tej góry. Ile kilometrów zrobiliście już tym samochodem?
Teraz ten ma chyba przejechane 15 tysięcy, tak.
Aha. Jak reagują ludzie na 911 w elektryku? Bo to jest trochę jakby, wiesz, spalić krucyfiks, wiesz, jakby, no.
No to tak, tak. No widać to tutaj też na festiwalu. Niektórzy ludzie nam pokazują, że fajnie, pięknie się cieszą, drudzy nam, nie wiem, mówią, że skaleczyliśmy jakiś klasyk, nie? Więc po prostu polaryzuje, nie? I to jest to, co ma ten samochód też robić. Właśnie jak taki klient kupi sobie takiego Porszaka, no to chce polaryzować po prostu, nie?
Super, ale znaczy wzbudzać kontrowersję tego, że z jednej strony mówisz niszczymy, z drugiej strony, a może dajemy mu drugie życie.
Zgadza się, tak mówi imię firmy, Revive, zgadza się. To jest po prostu jak można jechać klasykiem, jak przepisy się zmienią na to, że będzie coraz ciężej takim oldtimerem jeździć i To może być taka nisza przyszłości, nie?
Mhm. Coś jeszcze zmienialiście w zawieszeniu na przykład? Jest inne zawieszenie, są inne hamulce, czy wszystko zostało z Porszaka?
Tarcze są inne, trochę wzmocnione, no bo moc jednak jest też trochę większa.
Mhm.
No a tak był też wielki problem chłodzenie akumulatorów, no bo wiadomo, silnik był z tyłu chłodzony powietrzem, a tutaj nie było żadnych tam wielkich, no jak to...
Dodatkowych dojść powietrza. I co, tędy?
Tak, no właśnie, o tutaj takie małe moduły są, żeby więcej powietrza mogło dojść i to wystarczy, żeby go tak znieść na 40 stopni Celsjusza, nie?
Mhm.
I to jest tak optymalnie wtedy.
Ale super. Dobra, powiedz mi, dasz się przejechać?
To trzeba się zapytać szefa, ale powinien ci dać.
Wiesz, kawałek przynajmniej, żeby zobaczyć, jak jeździ 911.
Max, fun? Fun.
Is it possible to take this car for a run?
Yeah, I will go with you.
Yeah, okay, great.
So if you want to start the car, you need to be in neutral. Here's neutral, and here's reverse, and here's drive.
Yeah, okay. Mhm. Okay.
Then we have eco mode, rocket mode, heater, and this is for unlocking the charging plug.
Mhm.
And that's it. And if you want to start, you just turn the key, ignition, and then clamp 50, like you start the car.
Oh yeah, okay.
Yeah, and that's it.
It's very interesting that you still have the key.
Yeah, it's important to me to have this.
Mhm. Great. Okay. It's really strange. I don't hear the engine, the six-cylinder.
<laughs> Yeah, we can drive now. Let's go and rocket.
Wow, it's strange. It's very interesting that you say that the Porsche fans still like it. Because I was thinking that the Porsche fans love the Porsche because have the six cylinders, have amazing sound of the engine. But it's quite interesting that your customers is the Porsche fans.
Those are guys that have multiple cars and they say, okay, listen, I have this one US model, G model, it's a 2.7 liter engine, for example. Let's take this one and let's try it, okay?
Mhm. The worst 911, yeah. Mhm.
And then they find out themselves, wow, this is fun to drive, and you don't have to worry about the engine, you don't have to warm it up, you can push it <laughs> like crazy from the beginning. And they use it more than we ever thought, because we thought maybe they drive like 10,000 kilometers a year, but we have customers that are driving quite, quite, quite more, and they reach like 20,000, 25,000 kilometers a year, because they enjoy the car to drive it every day.
And use it for standard things like going to get some milk or something like that.
What about noises in the car? Because you have the Targa series, and the Targa series is...
You hear the roof when it...
Yeah, you hear everything in the car when you have an engine, and the engine is not so quiet.
Yeah, yeah.
What about with electric cars?
Well, when we finish a car and it is driven the first time, lots of hours are invested to get rid of some noises. We have to go with some foam stripes to place it in between some mechanical parts to make it more or make it less noisy. But there are some noises that you cannot get rid of. But what is very important is that you renew the suspension completely, like the bearings for the torsion bars and stuff like that, that all this kind of stuff is completely new. Also brakes, you hear the high noises of brakes, of the calipers, for example. You need to build a new ones, you have to renew them, you have to use new brake discs, you have to put everything together with grease and make sure that everything is unnoisy.
And now, what are you thinking about 911? Which car is better, the classic one or electric for you?
Both, in my opinion, you need to have both. And then you can decide based on your mood, what kind of car you drive today. But for me, these cars are nice if you live in the city, if you want to go on a small trip, and you just take them, you don't worry about anything. Also, it's good for people that always wanted to have a classic car, but they were a little afraid about service and they don't know about cars a lot. So you're giving people an opportunity to drive those cars that don't have too much time. They're not interested in the mechanical stuff. They just want to take it out of the garage and go to drive.
And also it's too much faster than the original one.
It's a lot faster, I will show you now.
Wow! Wow! <laughs>
And it's a drift machine. Look. And we can turn like that for hours and hours. You don't have to worry about anything.
Wow!
Look, I can drive it.
It's really fast!
I can drive it with one hand.
<laughs> And the last question. What is the price of this kind of conversion?
There are two different ways of getting a car like that. We move more and more in the direction to create brand new cars. So we are doing the full restoration with chemical derusting, depainting, with a coating, bathing coating, nice new paint job, everything assembled new. We have our partners for that in the area of Stuttgart. Our restoration partner is there and our assembly partner is there. Both are good companies that are in the industry of vintage car restoration and Porsche especially. And for us, it's more easier to Create a new car, because if you get a customer car, you always have to start restoration works. They want to have interiors and stuff like that. And it's hard for us to plan. Right now, it's more or less 50-50. 50% is customer cars. We start with taking a look at the cars. We decide, okay, listen, we have to renew this and that. The customer has some wishes, like new seats, new Targa roof, for example, which we have to organize with our partners. And 50% is newly created cars from, it's a nut and bolt restoration.
Okay. And what is the price for like your product?
You mean like only the electrification?
Yeah.
It's around 80,000 euros, 90,000 euros, depending. There are some extras like air conditioning, like electric steering, and new headlights and stuff like that. You can blow it up a little bit. <laughs>
And if you want to sell the car like that, what is the price of the customer for customer?
Depending on the car, of course. For example, an F model is more expensive than a G model, of course, and depending on the extra wishes that we have to create.
But it's more expensive than the classic, the normal one, or it's a cheaper?
It's well, a brand new restoration car with electric drivetrain and with air conditioning, stuff like that, is around 250 to 300,000 euros.
Okay. But you have the new 911.
You have a brand new one now. And the nice thing is that our construction of our mechanical parts is using the original mounting points. And we are still using the original 12-volt wiring harness, which we renew if we need to. So you can easily repair your indicator or your headlight bulbs as you know it, without worrying about it. And you can go back if you want. We never had a customer that wanted to go back, but you can do it. And we have customers.
Oh, it's quite important.
We have customers where we store the engines and we put oil in the engines and we put them in a nice wooden box, protect them from any moisture. And they take the engines with them because their cars have like a huge value. For example, take a nice 911 F model, and if those guys ever need to sell the cars, they have the engine, they have the chassis, they have matching numbers, and they can sell it on the market for the price that they desire.
Z jednej strony temat niezwykle kontrowersyjny, bo to faktycznie jakby spalić jeden z najważniejszych symboli religijnych dla wyznawców motoryzacji. Z drugiej strony to, co opowiada mi człowiek, który zbudował ten samochód, mówi, to jest auto, które nie kupuje nikt przypadkowy. Te samochody kupują ludzie, którzy kochają Porsche. Co wy na to? Uważacie, że 911 z tej starej, klasycznej wersji chłodzonej powietrzem może być elektryczna i jest na nią miejsce gdzieś w świecie? Powiem wam, że ma swoje dobre strony.